Trzeba sobie też zdać z tego sprawę, tak tutaj pan starosta powiedział i tak pan Zbigniew też ma rację, że też te pieniądze trzeba będzie znaleźć, ale tak jak mówię, na dzień dzisiejszy nikt tym budżetem nie zamyka drogi ani do wiaduktu, ani do obwodnicy, panie Zbigniewie. Dlaczego? Dlatego, że do wiaduktu czekamy na zmianę dokumentacji, która musi być, wiadomo, realizowana przez powiat ze względu na to, żeby złożyć do Funduszu Dróg Samorządowych. Jeżeli to nastąpi, a termin zmiany tej, proszę Państwa, dokumentacji to jest trzydziesty czerwiec, tak? Mamy trzydziesty czerwiec, mamy później ogłaszane przetargi, wszystko, czyli zabezpieczenie na wiadukt jakichkolwiek pieniędzy, już nie będziemy teraz się rozkminiać z których źródeł, to będzie dwa tysiące dwudziesty pierwszy, tak? Czyli nic się nie dzieje. Inwestycja będzie realizowana i idzie własnym sumptem, tak jak to ma być. Jeśli chodzi, proszę Państwa, o obwodnicę, wiadomo, pamiętamy wszyscy, tak i pan Zbigniew podpisywał porozumienie, gdzie te brakujące pieniądze pokrywa samorząd powiatu, samorządy gmin, przez których ta inwestycja będzie przebiegać, tak? Nikt z tym nie polemizuje. Ale w trakcie roku budżetowego zawsze możemy wrzucić każdą inwestycję i do W P F-u, i do uchwały budżetowej z konkretnymi pieniądzami, z konkretnymi zadaniami, jak to ma wyglądać. Przecież my dzisiaj, jako Zarząd Powiatu Mieleckiego, nie mamy w ogóle pojęcia, ile to będzie kosztować. Dopiero teraz pan Zbigniew przedstawił. Nikt się do nas nie zwrócił, nikt nie powiedział, jaka jest wartość kosztorysowa. Słuchajcie Państwo, tak możemy politycznie sobie tutaj trzy godziny siedzieć i rozmawiać, tylko nie wiem, czy o to chodzi. Naszą rolą jest tutaj, żeby to wszystko pozabezpieczać, ale nikt tym budżetem nie wyrzuca tej inwestycji w ogóle, żeby ona nie była realizowana, tak? Jaki problem, jeżeli dostaniemy konkretne yy, dofinansowanie, jakie powiat musi zrobić i wtedy siadamy i szukamy tych pieniędzy? No ja nie widzę, chyba wszyscy Państwo radni, którzy tu są na sali, będą za zrobieniem tej obwodnicy, bo jest to raz, że kluczowe dla całego powiatu mieleckiego, dwa, jest to inwestycja, która była dzielona na trzy etapy. To jeżeli decydujemy się na jeden, drugi etap, to dlaczego mamy nie robić trzeciego, proszę Państwa? Sądzę, że tu chyba nie ma y, o co tutaj kopii kruszyć, tylko tak jak mówię, na dzień dzisiejszy mamy taki budżet przygotowany, jaki mamy. Państwo mają prawo się z nim nie zgadzać, mają prawo Państwo też swoje wnioski i poprawki y, zgłaszać i my to szanujemy. I my to szanujemy. Tylko tak jak mówię, żeby nie wybrzmiało to, jak to wybrzmiało z ust pana Zbigniewa, że my to zamykamy. Czy my w ogóle o tym nie pamiętamy, o tym nie rozmawiamy. Też nie wiemy, jaka będzie sytuacja szpitala powiatowego, tak? A może nie będziemy musieli tych pieniędzy dołożyć. Też tego nie wiemy. Wszystkie gminy też wiemy, z czym się borykają, też wiemy, jak budżety mają niedopięte, też wiemy, ile muszą do oświaty dołożyć. Może też znajdą się pieniądze i do oświaty w trakcie roku też dostaną subwencje wyrównawcze i wtedy będą mieć więcej pieniędzy. Jest tu dużo też samorządowców, którzy w gminach pracują, wiedzą, ile musieli z własnych inwestycji uciąć pieniędzy. Dlaczego?
Oświata, nie mówiąc o innych rzeczach, tak? My mamy oświatę i powiat. Yy, przepraszam, szpital. Także proszę Państwa, też realnie trzeba patrzeć na pewne rzeczy. I też nie można przy uchwale budżetowej, panie Zbigniewie, od razu zaskakiwać, bo nie będziemy obwodnicy robić, mówić o czterdziestu milionach, o tych, o tamtych kosztorysach. Też nie mamy pojęcia po przetargu, ile będzie. Nikt nie mówi, że nie będziemy współpracować. I to musi, proszę Państwa, wybrzmieć. Tak samo tu też, yy, powiedzmy, już odniosę się teraz, miałem przedtem mówić do pani Marii należnie o chodnikach. Ma pani rację. Też. Też nad tym dyskutowaliśmy. Ale mamy trzy inwestycje, które tam widać, dwie w Przecławiu, jedna w Dziępniowie. Łączna kwota sześć milionów. Może być, że któraś nie wyjdzie. Już mamy środki własne, które na pewno przerzucimy na chodniki. Ale też musimy poczekać, bo rok budżetowy wiemy, jaki będzie. I we wszystkich gminach też tak będzie. Może być sytuacja, że gminy tak zacisną pasa, że w ogóle nic na przykład w przyszłym roku nie zrobią z chodników. Też tego nie wiemy. Dlatego po to w ciągu trwania całego roku budżetowego robimy zmiany. Właśnie jak takie rzeczy wychodzą. I, i tu ja sądzę, że nie ma, proszę Państwa, o co tutaj się, się w tym momencie kłócić, bo wiemy wszyscy, że ta inwestycja jest bardzo potrzebna i, i, i mamy nadzieję, że ona będzie realizowana bardzo szybko, bo jest to priorytetowa inwestycja dla powiatu mieleckiego. Dziękuję.